Radość, spokój twój i twojej rodziny to właśnie te rzeczy, które w życiu są naprawdę ważne. Życie jest piękne, ale co zrobić, gdy nie wszystko układa się po twojej myśli? Ważne jest, aby w trudnej chwili mieć plan B. W Polsce obecnie nowotwór dotyka ponad czterystu tysięcy osób. czterdzieści procent hospitalizacji wynika z problemów z sercem i krążeniem, a dwa tysiące trzynasty rok to ponad trzydzieści pięć tysięcy wypadków komunikacyjnych, gdzie rannych zostało blisko czterdzieści cztery tysiące osób. Teraz wyobraź sobie życie jako mechanizm zegara, nawet gdy jeden z trybów przestaje się kręcić. Jesteśmy po to, aby dać Ci wsparcie w trudnych momentach, które mogą zdarzyć się każdemu. Ubezpieczenie na życie to nie tylko wypłata świadczenia w razie śmierci ubezpieczonego. To także pieniądze, które możesz odkładać z myślą o emeryturze. Dzięki opcjom dodatkowym to także możliwość ochrony Twojego zdrowia. Gdy poważnie zachorujesz, zapewnimy Ci realne wsparcie finansowe, które pozwoli Ci opłacić koszty długotrwałego leczenia i wykwalifikowanej pomocy medycznej. Możesz liczyć nawet na trzysta tysięcy złotych przy założeniu dziennej składki w wysokości złoty pięćdziesiąt. W razie leczenia szpitalnego otrzymasz wypłatę świadczenia i to niezależnie od długości pobytu w szpitalu. Pieniądze będziesz mógł przeznaczyć na dowolny cel. Jeżeli całkowicie i trwale utracisz zdolność do wykonywania jakiejkolwiek pracy wskutek choroby lub wypadku, wypłacimy Ci środki pomagające utrzymać Twoją rodzinę. Mogą zapobiec one obniżeniu standardu życia albo wspomóc Twoje leczenie i rehabilitację. Możesz jednorazowo otrzymać nawet trzysta tysięcy, płacąc zaledwie złoty pięćdziesiąt dziennie. Do umowy głównej możesz dołączyć także pakiet medyczny i zyskać dostęp do prywatnej opieki lekarskiej, pakiet assistance, a w nim transport chorego, dostarczenie środków medycznych, wizytę pielęgniarki, wypożyczenie lub zakup sprzętu medycznego oraz baby assistance, czyli porady dla młodych mam, oraz dostęp do infolinii lekarskiej przez całą dobę. Tylko w dwa tysiące czternastym roku z tytułu ubezpieczeń na zdrowie i życie wypłaciliśmy świadczenia w wysokości dwustu siedemdziesięciu ośmiu milionów złotych. Wspieramy w trudnych sytuacjach prawie milion klientów w Polsce. Wybierając ubezpieczenie na życie Aviva, chronimy Ciebie i Twoją rodzinę już od pierwszego dnia od zawarcia umowy. Wybierz takie rozwiązanie, aby chronić w życiu to, co jest dla Ciebie naprawdę ważne. Aviva. To, co w życiu naprawdę ważne.